Co to za impreza tutaj jest?
Akademickie Mistrzostwa Polski w kolarstwie górskim.
I? Coś więcej na ten temat?
To startują. Najpierw mamy dzisiaj wyścig z czasy ze startu indywidualnego. Najpierw startują dziewczyny.
No to jest właśnie urządzenie do rozgrzewki. I tutaj mamy takie rolki. Proszę?
Trzy rolki.
Trzy rolki. No.
Tak.
Ćwiczy. I, i długo to trzeba się tak rozgrzewać?
Minimum trzydzieści minut.
Za piętnaście minut rozpoczniemy wyścig kobiet.
W sumie kilka list zawodników, około stu pięćdziesięciu zawodniczek. Taka pierwsza historyczna zawodniczka. Po dobrej rozgrzewce widziałem, jak się rozgrzewała. trzydzieści minut. Przejazd indywidualny na czas dziewcząt, studentek, start pierwszej.
I minęła godzina dziesiąta trzydzieści. Na trasę zawodu wyjechała pierwsza zawodniczka Chorzów Karolina, reprezentująca Politechnikę Wrocławską. A my w dalszym ciągu czekamy na zawodniczkę z numerem setnym, Kosmowską Wiktorię.
I Karolina jedzie właśnie tam na tej całej trasie przejazdu. A na start przychodzi kolejna zawodniczka.
I kolejną z zawodniczek, która zaraz wyruszy na trasę, jest Czadek Klaudia, reprezentująca Akademię Wychowania Fizycznego w Warszawie. Ja przypomnę, że w zeszłorocznych akademickich mistrzostwach Polski w kolarstwie
Klaudia, faworytka z A Z S Warszawa.
i Klaudia Czadek ruszyła na trasę. A teraz kolejną zawodniczką, która startuje w Rubinki, jest Klaudia Wera, reprezentująca Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Wałbrzychu. A my prosimy powoli o przygotowanie się kolejnych zawodniczek listy startowej. Pani Góra Aleksandra, Brzuska Aleksandra, Owczarek Adrianna, Krasuska.
Jeszcze raz sześćdziesiąt jeden fińska meta rusza za dwadzieścia sekund w zasadzie. Mamy metę, reprezentuje ona Uniwersytet w Białymstoku. Następnym zaś meczu przedstawię następująco: Pila Julita, Piotrowska Patrycja, Włoch Karolina, Samolewska Sandra, Tarnowska Justyna. I te zawodniczki bardzo prosimy o przygotowanie się do startu. Brakuje nam jeszcze zawodniczki z numerem trzydzieści osiem, Piotrowska Patrycja.
Wcześniej zacząć obsychać, no ale dobre i co, kurde, nie?
Jedzie, jedzie zaraz.
Ale do, dowoliło, nie?
Kurwa, dajcie spokój, wiecie co, mi się aż płakać chce, tyle roboty, kurde, żeby to tak fajnie było, no to kurde, tak, tak.
Ja wiem. Fajnie jest, dobrze, że dziś jest pogoda.
Ale, ale jutro, na jutro będę mieć, bo ja byłem teraz, byłem ze sędzią na trasie, to powiem ci, że masa obeschło.
Jutro też będzie dobrze.
Kurde, od wczoraj wieczór.
Natomiast my zapraszamy zawodniczka, która kończy
Pierwsza zawodniczka zbliża się do mety.
wyścig indywidualny na czas kobiet. Cierluk Karolina.
I druga, która zmniejszyła czas,
I Karolina kończy z czasem osiemnaście minut trzydzieści sześć sekund.
osiemnaście trzydzieści sześć i faworytka.
I już tutaj na metę wkracza kolejna zawodniczka z numerem dwadzieścia siedem, Czabok Klaudia. Czabok Klaudia ukończyła zawody z czasem szesnaście minut pięćdziesiąt trzy sekundy, co naturalnie daje im w tym momencie pierwsze miejsce.
A dzisiaj no to rewelacja, no. No ale nie wyszło.
My natomiast na kolejne zawodniczki
To gratulacje, Karolina. Na razie drugie miejsce.
brakuje nam na pewno z numerem siedemdziesiąt.
Już powoli na linię startu zapraszamy Białek Antoninę.
Nie wszystkie trasy są łatwe. Tu jest trudniej. I do mety.
I linię mety przekroczyła kolejna zawodniczka Nieciecka Gabriela oraz Owczarek Adrianna. Owczarek Adrianna, dwadzieścia pięć minut i piętnaście sekund. A do linii mety zbliżają się kolejne zawodniczki. Satrian Izabela. Izabela Satrian, dwadzieścia trzy sekundy, dwadzieścia trzy minuty pięć. Natomiast zapraszamy kolejne zawodniczki, numer dwadzieścia dwa Nowak Anna, sto dwanaście Kotkowska Ola, numer sto sześćdziesiąt dwa Sobierajska Joanna.
Meta.
Czas osiemnaście minut pięćdziesiąt dwie sekundy. Aktualnie daje to jej trzecią lokatę w wyścigu. Kryńska Edyta, czas dwadzieścia trzy sekundy, dwadzieścia trzy minuty osiemnaście sekund. Jest to na ten moment szósta lokata w wyścigu.
Złoty łańcuch.
Młoda dziewczyna. Tutaj czyszczenie rowerów po krosie. No to po przyjeździe z trasy, tak?
Po objeździe.
Po objeździe. Jak się jeździ?
Dużo błota.
Tak wyglądają właśnie rowery i ludzie po przejeździe.
Jak się go na raz jedzie.
Wszyscy na myjnie.